Nie da się prowadzić biznesu ani jakiejś działalności społecznej bez obecności w sieci. Obecność w sieci oznacza zaś, że będą problemy, że są problemy, bo jest tam hejt, jest tam bardzo dużo negatywnych rzeczy, więc tych kryzysów jest i będzie coraz więcej. Żeby sobie z nimi radzić, trzeba mieć odpowiednią wiedzę lub doświadczenie. To doświadczenie niestety najczęściej firmy i instytucje w Polsce zdobywają na własnym przykładzie. To jest najdroższa z form uczenia się, jak zarządzać kryzysami. Stąd też kluczowe znaczenie ma, żeby dotrzeć do takiej wiedzy, która pozwoli uniknąć kryzysów i właściwie zareagować, kiedy one się pojawią. Dlatego właśnie potrzebne są takie publikacje jak książka e-kryzys. Podstawowy problem, jaki jest związany z kryzysami w sieci, jest taki, że większość firm i instytucji nie zdaje sobie sprawy z tego, że to nie negatywne wydarzenie, nie negatywne wpisy, nie hejt tworzy kryzys, tylko reakcja na te negatywne wyda- wydarzenia. To błędy tworzą kryzysy, a nie same negatywne zdarzenia. Stąd też krytyczne znaczenie ma, żeby wiedzieć, jakich błędów nie robić, jakich błędów unikać, jak we właściwy sposób reagować na sytuacje kryzysowe. Myślę, że najczęstsze błędy, jakie się pojawiają w mediach społecznościowych a akurat, to niedostosowanie języka i sposobu odpowiedzi, treści odpowiedzi do często powagi sprawy. Jeżeli po stronie społecznościowej ktoś ma problem, jeżeli ktoś zgłasza jakąś istotną rzecz, tutaj na przykład humor nie jest właściwą metodą. Nieadekwatny sposób potraktowania takiej osoby, która coś zgłasza, również często tworzy dosyć duży problem, z czego chyba można byłoby to zebrać do jednego takiego wspólnego mianownika, grzech pychy. Tak? Jest jednym z najbardziej takich początkowych, jeżeli chodzi o różne błędy, które później się w, me, w, w mediach społecznościowych pojawiają. W naszej książce piszemy o siedmiu grzechach głównych, jakie w sieci są popełniane w związku z kryzysami społecznościowymi, z kryzysami w internecie, i pycha jest zaraz na pierwszym miejscu.